Dzień dobry wszystkim, z tej strony Marek, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj na pewno ważny, mam nadzieję ciekawy temat, bo porozmawiamy sobie o aranżacji pokoju dziecka. Prawdę mówiąc, nie jest to łatwy temat, ponieważ często rodzice, szczególnie jeżeli to jest pierwsze dziecko, mają błędne wyobrażenie, jak ten pokój powinien wyglądać. Ja postaram się Wam pomóc w tym, abyście dobrze go urządzili, a Wy pomóżcie mi w rozwoju tego kanału i kliknijcie przycisk subskrybuj, dzwoneczek, aby nic Was już nie ominęło. Ok, zaczynamy. Najważniejsze, jak już pewnie wiecie lub podejrzewacie, taki noworodek ma wykulane, jak jego pokój wygląda. Jego to za bardzo nie interesuje, tym bardziej, że przez pierwsze miesiące śpi z mamą albo blisko mamy, zazwyczaj w sypialni. Tak więc bardziej według mnie ważne jest zrobić to dobrze pod względem funkcjonalnym niż pod względem wizualnym. Ale ogólnie dzisiaj powiem Wam o takich trzech filarach. O tym, jak urządzić pokój dziecka pod względem wizualnym, funkcjonalnym i bezpieczeństwa. Bo to, nieważne jaki wiek, <laughs> zawsze jest bardzo istotne. Jak wspomniałem, dla noworodka taki pokój jest może mniej ważny, bo najważniejsza w tym momencie jest mama, ale jak już jest takie dziecko kilkumiesięczne, ośmiomiesięczne, zaczyna raczkować, to naprawdę warto ten jego pokój przystosować. Powiem uczciwie, że ja proponuję zawsze klientom projektować już pokój dla takiego kilkulatka, bo ten okres taki dziecięcy można fajnie dostosować pokój, ale sam projekt, żeby już był dla takiego przedszkolaka wykonany. Powinniśmy zaprojektować w ten sposób, żeby później bardzo łatwo można było dostosować po prostu pokój dla dziecka w przedszkolu, a później uczącego się oczywiście. Zacznijmy od tego, jak pokój powinien wyglądać, bo to pewnie najbardziej interesuje. Słuchajcie, na sto procent jestem przeciwny temu, aby robić pokoje tematyczne, typu Kubuś Puchatek, pokój Indianina, dla piłkarza i tak dalej, i tak dalej, bo tak naprawdę to my nie wiemy za te kilka lat, czym te nasze dziecko będzie się interesowało, a jeżeli wy zrobicie taki pokój tematyczny, to jeszcze się okaże, że on znienawidzi tego strażaka sama. No a szkoda by było, tak? Tak więc lepiej, według mnie oczywiście, dostosować Pokój kolorystycznie, do tego, żeby pobudzały go, ale też ważne, nie za bardzo. Uważam, że nadmiar kolorów w pokoju dziecka może nawet zaszkodzić. No jeszcze popadł w jakieś A D H D. Ja robię takie dwie bazy. Zobaczcie na te inspiracje. Albo takie jasne, nieraz białe ściany, nieraz w dwóch kolorach, tylko jakiś jasny pa-, pastel plus fototapeta albo coś na ścianie, albo w połowie ściana zrobiona w jednym kolorze, druga połowa w drugim kolorze. A do tego przychodzą dodatki, kolorowe meble, jakiś dywanik i oczywiście mnóstwo zabawek, bo one zawsze są kolorowe. Albo odwrotnie. Więcej dzieje się na ścianach, troszkę kolorów, ale już meble mamy białe, jaśniejszy jakiś dywan, a zabawki w większości pochowane. O tym za chwilkę też będę mówił. Po to, aby nie przesadzić z tymi kolorami. Jeżeli my zrobimy kolorowe ściany, tu fototapeta, tu jakiś jeden kolor na jednej ścianie, tu obrazki na drugiej ścianie, do tego przyjdą te zabawki, pudła różne kolorowe plus kolorowe meble. Według mnie to jest przesyt, nie wygląda to ani ładnie, a dziecku może to przeszkadzać. Niemniej dziecko powinno mieć takie miejsce do bycia samo ze sobą. Jeżeli jest to kilkumiesięczne, no, kilkuletnie, ale takie dwa trzy lata e, dziecko, no to fajnie, żeby miało jakiś dywanik do zabawy, jakiś stolik, krzesełko, żeby mogło e, usiąść i choćby na chwilkę samo posiedzieć i pobawić się. Ale już takie dziecko kilkuletnie, już nie mówiąc szkolne, warto, aby miało takie miejsce, jak widzicie tutaj na tych propozycjach, e, jakieś siedzisko. Takie miejsce, że gdzie by, gdzie by mogło po prostu chwilę w samotności pobyć. I żeby to nie było tylko i wyłącznie łóżko, tylko takie osobne miejsce. Jakaś wielka pufa, jakiś wigwam, no teraz jest modny, lubiany. Tak, tam też to dziecko może się schować i pobyć troszkę samo ze sobą. Warto dostosować, aby takie miejsce, tak jak tutaj jest siedzisko przy oknie, można je ładnie zabudować i to jest już trochę z funkcją związane, że możemy tam fajnie poukładać książki, zabawki i tak dalej. Od razu powiem, to jest fajne, ale trzeba zwrócić uwagę, jak duże to jest okno, jak dużo światła wpada, żeby nam po prostu nie przyciemniło tego pokoju za bardzo. I takie siedzisko można dostosować od razu z biurkiem. W pokoju dziecka bardzo ważne jest oświetlenie. Oczywiście powinno mieć takie światło główne do zabawy i do tego, żeby po prostu oświetlić całe pomieszczenie, cały pokój. Ale wiadomo, dziecko lubi spać, jeżeli jest jakieś światło zapalone i o tym nie można zapomnieć. Tak samo powinniśmy pamiętać o takim przytłumionym świetle, na przykład jeżeli będziemy chcieli, żeby to dziecko zasnęło, a my chcemy mu czytać. No bo czytacie oczywiście dzieciom, prawda? Okej, trzeba pomyśleć, gdzie będzie stało biurko i wtedy przygotować już mu oczywiście gniazdka i też dodatkowe oświetlenie. Jeżeli wiemy, że to dziecko jest praworęczne, to po lewej stronie, jeżeli wiemy, że jest leworęczne, no to po prawej stronie takie oświetlenie powinno być. Kolejna sprawa to meble do przechowywania. Ja jestem zwolennikiem, aby jednak to były szafki zamykane, aby to były szuflady.
Ja wiem, że ładnie zabawki wyglądają na półkach, na jakichś regałach, no ale chyba nie liczycie, że to dziecko będzie Wam chodziło i układało ładnie te zabawki, a już ścierało kurze z tych półek, tak? No wątpię w to jakoś. Tak więc nie mówię nie półkom, ale niech to będzie jedna góra, dwie dla naszego spokoju. Po prostu jesteśmy wygodnymi ludźmi, coraz bardziej będziemy wygodnymi ludźmi i wygląd jest ważny, ale jeżeli mamy pochowane, mamy gdzie wrzucić te zabawki, szybciej posprzątać, no to myślę, że warto o tym pomyśleć. Jeżeli nie mamy garderoby, a zazwyczaj nie mamy takiego miejsca, no to potrzebna jest oczywiście szafa i to według mnie jak największa szafa, bo przez lata zbiera się troszkę tych rzeczy, nie tylko ubrań, ewentualnie jakaś szafa plus komoda, jakiś regał, coś takiego, no na pewno się to przydaje. Jasne, jakieś kosze na zabawki musi być, ale oprócz tego fajnie, a szczególnie już takie dziecko kilkuletnie, aby miało coś takiego no ciekawego. No może to być yy, na przykład fotel zawieszany, może to być hamak w pokoju, jasne, dlaczego by nie. Może to być drabinka, ścianka wspinaczkowa. Dziecko na pewno przy takim normalnym rozwoju doceni tego typu rzeczy. Ale teraz musimy przejść do kolejnego punktu, czyli te bezpieczeństwo. Nieważne ile lat dziecko ma, to jest bardzo istotne. Wspomniałem o szafach, tak, ale wszystkie duże, ciężkie meble, drabinki, tego typu rzeczy, regały musimy przymocować do ściany. I to naprawdę, no, dziecko lubi się wspinać, tak? Niech nie daj Boże przewróci się taki regał, szafa. Nie, to musi być prawie że przyspawane do tej ściany, przymocowane do podłogi, żeby nie drgnęło, żeby nic się tutaj nie stało nieszczęśliwego. Kolejna sprawa, mówiłem też o tych szufladach. Jasne, no ale nie chcemy słyszeć tego krzyku, płaczu, jak sobie paluszki przyczaśnie. Są fajne za kilka złotych zabezpieczenia, żeby nie otwarło tych szuflad, czy nie znalazło spinkę do włosów i nie włożyło do gniazdka, też to należy zabezpieczyć, żeby tragedii nie było. Bezpieczeństwo i ta funkcja jest dla mnie na pewno ważniejsza niż wygląd pokoju, szczególnie dla dziecka takiego no, kilkumiesięcznego. Później jasne, dostosowujemy do dziecka jak najbardziej ten pokój, żeby no, był ładny, ciekawy i, i lubiał tam przebywać. Co do bezpieczeństwa, jeżeli posłuchaliście mnie i zamontowaliście taką drabinkę, ściankę wspinaczkową, fajnie, no ale na dół należałoby dać jakiś materac, podkład, dywanik, no żeby jeżeli spadnie, to mocno się nie potłukło. No i, i tu kolejna kwestia, kupujemy często właśnie dywany, wieszamy firany, wieszamy jakieś baldachimy nad łóżkiem, ma mnóstwo maskotek takie dziecko, a później zastanawiamy się, dlaczego ono tak kicha.
To też warto <laughs> najpierw może wcześniej sprawdzić, niż żeby się okazało, że dziecko się biedne męczy, bo ma mocną alergię na kurz. Często mam pytanie o kołyskę, przewijak, fotel do karmienia. Czy warto? Czy jest to przydatne? Powiem wymijająco troszkę, to zależy. Są ludzie, którzy no, korzystają z tego, no to wtedy oczywiście warto. No jeżeli to będzie wasze drugie dziecko, no to będziecie wiedzieli, czy faktycznie przydaje się, czy się nie przydaje. Powiem z własnego doświadczenia, dziecko zazwyczaj przewija się wtedy, kiedy trzeba i w danym miejscu, gdzie ono jest, a nie biegnie się specjalnie do pokoju, bo tam jest przewijak. Ja przynajmniej mam takie doświadczenie. Co do karmienia piersią, no tak się zdarzyło, że nie miałem okazji, tak więc nie wiem, wy, panie drogie, doradźcie, napiszcie w komentarzu innym paniom, czy wolicie taki właśnie fotel, takie zaciszne miejsce, gdzie możecie, gdzie mogłyście karmić, czy jest wam to obojętne i po prostu karmicie też w danym miejscu, gdzie jesteście z tym dzieckiem. Niemniej znam osoby, gdzie mają fotel w pokoju, mają przewijak, mają kołyskę. Nie wszystkie z tego korzystały, ale są takie, które są i zadowolone z tego rozwiązania. Tak więc tu chyba akurat trzeba słuchać się w siebie i swoje przekonania, czy to się przyda, czy nie. Podsumowując, co dla mnie jest ważne. Z całą pewnością, tak jak wspomniałem, ta funkcja i bezpieczeństwo to jest na pierwszym miejscu. Wygląd tak, jak najbardziej, tylko ja zalecam projektować już po-, pokój dla takiego kilkulatka, niekoniecznie dla rocznego, dwu-, dwuletniego dziecka. Wolę dostosować to pokój już tak, żeby ono rosło wraz z dzieckiem, bo nie robimy remontu przecież co dwa trzy lata, przynajmniej takiego generalnego, tak? Tak więc wolę dostosować ten pokój, żeby ono rosło nawet już do takiego szkolnego dziecka. Mam nadzieję, że ten odcinek przydał się Wam. Jeżeli tak, to liczę na tą łapkę w górę, przycisk subskrypcja, dzwoneczek, aby nic Was już nie, nie ominęło. Napiszcie swoje opinie, Wasze dobre rady dla innych mam, co się przydaje w pokoju dziecka. A na ten moment bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia i cześć!